Cześć kochani, a więc nadszedł ten czas, aby ogłosić wyniki konkursu. Zobaczymy, kto wygrał torbę wędkarską. Musicie mi, jedno co musicie mi uwierzyć na słowo, to jesteście tu wszyscy spisani na kartce, wszyscy, którzy braliście udział. Zrobiłem to sobie w ten sposób. Spisałem wszystkich na karteczkach. Nikogo z was nie znam osobiście, więc nikt nie będzie faworyzowany. A zrobimy to troszkę po mojemu. Losowanie zrobimy w kanie. O, losowanie w kanie. Oczywiście opowiem troszkę o kolejnym konkursie, ale to za chwilę. Najpierw wylosujemy wygranego. Wszystkie karteczki do kany. Nikt nie będzie pominięty. Wszyscy, którzy brali udział do soboty, do godziny dwunastej, bo takie były zasady. Wszyscy będą mieli jednakowe szanse. Żadna kartka nie uciekła. Nie uciekła. Wszyscy jesteście w kanie. I czas na losowanie. Nie widzę, więc wydaje mi się, że to będzie najbardziej uczciwe. Jedną karteczkę mam. Tu będzie wygrany. Pismo lekarskie. Bartek Piotrek. Gratuluję wygranej. Napisz do mnie, albo ja napiszę też do ciebie. Pod komentarzem podam ci dane do kontaktu. Paczuszkę wysyłam oczywiście paczkomatem, także jeżeli skontaktujesz się ze mną, proszę o dane na paczkomat i paczuszkę wysyłam tobie jeszcze dzisiaj. Gratuluję wygranej. Dziękuję wszystkim za udział i troszkę słów o kolejnym konkursie, ale to już będzie na tysiąc subików. Jedną z nagród, którą chciałbym przekazać, jest sito Sunskop, które kiedyś sobie kupiłem, ale jednak plaże nie są dla mnie. Pola, lasy, owszem, jak najbardziej, ale plaża to, to nie. Sito było, używa-, było używane, no powiedzmy dziesięć godzin max jak spędziło na plaży, więc jakieś ślady użytkowania są na nim.
Także nie opuszczajcie mnie, nie uciekajcie, subskrybujcie, bo to jest jedna z nagród, która będzie na pewno. Podejrzewam, że będą jeszcze dwie kolejne. Chciałbym zrobić pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Także subskrybujemy, subskrybujemy, nie uciekamy. To by było tyle na temat wyników konkursu i zapowiedzi kolejnego konkursu. Z pewnością chciałbym dzisiaj wrzucić jeszcze jeden filmik z jakiejś rozbiórki. Także oglądajcie mnie dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!